To już czwarte spotkanie tu w Jasionce, którego wyznacznikiem jest liczba 590. Pamiętam, jak przed 3 laty pytano mnie, czym jest to tajemnicze 590. Dzisiaj znakomita większość z pełną świadomością podczas zakupów sięga po towary, których kod rozpoczyna właśnie się od tych trzech cyfr. To sukces tego kongresu, ale przede wszystkim to wielki sukces i zasługa pana prezydenta Andrzeja Dudy, polskiego rządu, zarówno pani premier Beaty Szydło, jak i pana premiera Mateusza Morawieckiego. Polska gospodarka znalazła właściwe sobie miejsce w świadomości naszego społeczeństwa, w świadomości Polaków. Zgodnie z nauką wielkiego Polaka, Ojca Świętego Jana Pawła II, który mówił: podstawą miłości ojczyzny jest więź biologiczna, duchowa, ale także ekonomiczna wspólnota tego samego kraju. Przy okazji czwartej edycji Kongresu 590 z uznaniem chciałem zauważyć, że każda edycja gromadziła coraz większą liczbę gości, przedsiębiorców, polityków, ekspertów, fachowców. Dlaczego, można się spytać? Polscy przedsiębiorcy zostali zauważeni przez rządzących, stali się ważną grupą w budowaniu narodowej gospodarki. Świadczy o tym rokroczna obecność w Jasionce najważniejszych osób w państwie. Kongres pokazuje również, że polscy przedsiębiorcy potrzebują płaszczyzny do spotkań, wymiany doświadczeń, spostrzeżeń, dyskusji, komentarzy na temat uregulowań prawnych. Szanowni Państwo, chciałem gorąco powitać wszystkich na Podkarpaciu, gdzie patriotyzm gospodarczy traktujemy z pełną powagą jako wyznacznik rozwojowy naszego województwa, naszego regionu. Spotykając się tutaj rok po roku, z dumą możemy powiedzieć Państwu o najnowszych dokonaniach i przedsięwzięciach. Już wkrótce obok tego miejsca będziemy budowali nowoczesną podkarpacką kolej aglomeracyjną. Możemy dotrzeć do tego centrum. Kilkadziesiąt metrów obok tego obiektu, budynku naszego Centrum Wystawienniczo-Kongresowego rozpocznie się budowa Podkarpackiego Centrum Nauki, które chcemy nazwać imieniem Łukasiewicza. Budujemy obwodnice, drogi, mosty w liczbie, jakiej nie notowano dotąd w regionie w tak krótkim przedziale czasu. Polski rząd rozpocznie niebawem budowę kluczowego dla nas odcinka drogi ekspresowej Via Carpatia w kierunku południowym. Przetarg już oczywiście trwa. Wspieramy także przedsiębiorców w czterech naszych inteligentnych specjalizacjach. Śmigłowce i samoloty wylatują z Podkarpacia. Niemal cała Polska i Europa korzysta z oprogramowania, które powstaje tutaj, na Podkarpaciu. Zaryzykuję także stwierdzenie, że po naszych drogach jeździ niewielki procent samochodów, w których nie ma części wyprodukowanych przez nas przemysł motoryzacyjny.
Czwarty wymiar potencjału gospodarczego naszego regionu to nasze naturalne bogactwo, czyli Bieszczady, Beskidy, Roztocze, dokąd macie Państwo nieustanne zaproszenie. Przed nami kolejne wyzwanie, czyli nowa perspektywa finansowa. Mocno liczymy, że program Polska Wschodnia, dzięki któremu powstał m.in. ten wspaniały obiekt i układ komunikacyjny wokół niego, będzie kontynuowany. W dążeniu do tego celu wspiera nas polski rząd, za co jesteśmy bardzo wdzięczni. Szanowni Państwo, kończąc, chciałem życzyć Państwu owocnego pobytu na pięknej podkarpackiej ziemi, przede wszystkim twórczych dyskusji i efektywnych spotkań. Z nadzieją na spotkanie podczas kolejnej, piątej, już jubileuszowej edycji Kongresu 590. Witamy serdecznie pana prezydenta, witamy Państwa na Podkarpaciu.
Ogromnie dziękuję i ogromnie się cieszę, że po raz czwarty tutaj właśnie w Rzeszowie, w tym pięknym obiekcie odbywa się Kongres 590. Jedno z największych w naszym kraju wydarzeń o charakterze spotkania gospodarczego, gdzie dyskutujemy o ekonomii, gdzie dyskutujemy o przyszłości polskiej gospodarki, gdzie dyskutujemy o przyszłości Rzeczypospolitej, o tym, co jest nam jeszcze potrzebne, o tym, co powinniśmy zrobić, aby Polska rozwijała się jak najlepiej i abyśmy zrealizowali nasz najważniejszy cel. Nasz najważniejszy cel, mówię w sensie politycznym. Zawsze to podkreślam, tym najważniejszym celem jest podnoszenie poziomu życia Polaków, zwykłych obywateli. To jest najcenniejsze, to jest najważniejsze i to jest to, co chcemy osiągnąć. Chcemy to osiągnąć poprzez mądrą politykę, chcemy to osiągnąć poprzez dobre rozwiązania legislacyjne, ale przede wszystkim chcemy to osiągnąć poprzez rozwój polskiej gospodarki. Mamy ogromną ambicję i ogromną wolę. Wolę tego, żeby to, co było naszym programem jeszcze 4 lata temu, stało się i stawało się dzisiaj i w przyszłości faktem. Żeby Rzeczpospolita była państwem coraz mocniejszym, była państwem coraz zamożniejszym. Ja wiem o tym, że to są, ktoś powie, ambicje bardzo wybujałe. Tak, ale jestem przekonany, że jeżeli nie ma się bardzo wybujałych ambicji, to osiąga się bardzo niewiele. My mamy ambicje wybujałe po to, żeby osiągnąć jak najwięcej. Dzisiaj cieszę się, że mogę Państwa spotkać po raz kolejny. Dziękuję wszystkim wystawcom, dziękuję wszystkim obecnym, dziękuję wszystkim, którzy przyjęli zaproszenie na ten kongres. Przed nami kolejny rok funkcjonowania polskiej gospodarki, przed nami kolejna perspektywa finansowa w Unii Europejskiej, przed nami kolejny polski budżet, którego projekt został przygotowany i przedłożony.
Budżet po raz pierwszy od 1989 roku zrównoważony, bez przewidywanego deficytu budżetowego. Budżet, który w moim przekonaniu jest budżetem ostrożnym, bo przewiduje 3,5% wzrostu produktu krajowego brutto, podczas gdy w tej chwili mamy ponad 5% tego wzrostu. Budżet, który przewiduje 2,5% inflację, ale też budżet, który przewiduje prawie 430 miliardów złotych wydatków budżetowych. Wydatków budżetowych, które mogą być realizowane dzięki temu, że jest mądra, skuteczna i dobrze prowadzona polityka podatkowa, za co bardzo dziękuję polskiemu rządowi na czele z panem ministrem finansów. Proszę Państwa, Polska się rozwija. Polska się rozwija bardzo dynamicznie. Widać to tutaj na Podkarpaciu, mówił o tym przed chwilą pan marszałek. Ale rozwijają się także i inne regiony Polski. Zadanie absolutnie nie jest zakończone. Ja powiem tak, my jesteśmy cały czas na początku realizacji tego wielkiego zadania. Jest bardzo wiele elementów, których dzisiaj jeszcze cały czas w Polsce brakuje, chociażby wspomniane rozwiązania, wspomniane przez pana marszałka rozwiązania o charakterze infrastrukturalnym. Tak, jeżeli będzie Via Carpatia, jeżeli będzie Via Baltica, jeżeli będzie Rail Baltica i inne drogi, które cały czas są w planach, Polska będzie mogła się rozwijać jeszcze dynamiczniej. Polska będzie miała jeszcze lepsze perspektywy biznesowe, gospodarcze. Państwu będzie łatwiej funkcjonować, będziecie mogli szybciej dotrzeć do swoich kontrahentów, będziecie mogli szybciej dowieźć swoje produkty, czy też szybciej odebrać produkty, które zamówiliście. Ale to nie tylko Rzeczpospolita. To współpraca rozwijająca się w tej chwili dynamicznie ze Stanami Zjednoczonymi w bardzo wielu obszarach i w obszarach czysto gospodarczych, ale także i w obszarze militarnym. Cieszę się ogromnie, że w Poznaniu zostało zainaugurowane dowództwo amerykańskiej dywizji. Cieszę się ogromnie, że udało nam się zrealizować założone przez Stany Zjednoczone wymogi dotyczące Visa Waiver Program. Mam nadzieję, że niedługo już będzie można do Stanów Zjednoczonych podróżować bez wiz i że to spowoduje, że ruch turystyczny pomiędzy Polską a Stanami Zjednoczonymi także i znacząco wzrośnie, a mam nadzieję, że za tym pójdzie również i wzrost wymiany gospodarczej. Mam nadzieję, że Stany Zjednoczone włączą się w nasz wielki projekt Trójmorza, który teraz realizujemy w naszym regionie Europy, w ramach naszego rozwoju także i w Unii Europejskiej. Współpracujemy z naszymi sąsiadami, współpracujemy z tymi, którzy przez dziesiątki lat dzielili z nami wspólny los. Wspólny los krajów, które znajdowały się poza żelazną kurtyną, które nie były w pełni wolne, które nie mogły się w pełni rozwijać tak jak zachód Europy, które w związku z tym poniosły ogromne straty i czasowe, i gospodarcze, i majątkowe, i jeżeli chodzi o poziom życia ludzi. My to wszystko dzisiaj odrabiamy. Chcemy ze sobą współpracować jak najlepiej, ale chcemy być też dostrzegani przez Kraje zachodu Europy jako ci, którzy mają ogromne ambicje, ale także jako ci, którzy w związku z tym zasługują na wsparcie. W związku z tym chcemy, żeby była na dotychczasowym proporcjonalnym poziomie utrzymana polityka spójności, również jeżeli chodzi o przyszłą europejską perspektywę finansową. Chcemy, żeby w jeszcze większym stopniu umożliwiono rozwój naszego rolnictwa. Chcemy być w jeszcze większym stopniu eksporterem żywności, chcemy być pod tym względem jeszcze sprawniejsi, jeszcze doskonalsi. Chcemy rozwijać wszelkie obszary naszej gospodarki i chcemy właśnie dzięki temu stawać się krajem coraz zamożniejszym, a przede wszystkim krajem coraz zamożniejszych ludzi. Tak jak powiedziałem na wstępie swojego wystąpienia, to jest nasza wielka ambicja. Głęboko wierzę w to, że zgromadzeni tutaj przedsiębiorcy i z Polski, i z zagranicy pozwolą nam to zadanie zrealizować, że polska gospodarka będzie się stawała coraz silniejsza, że wejdziemy do dwudziestki najsilniejszych gospodarek na świecie, że będziemy się stawali państwem coraz mocniejszym i coraz znaczącym i w naszej części Europy, ale nie tylko, także w całej Unii Europejskiej i na świecie. Życzę Państwu owocnych spotkań, życzę Państwu tutaj na Kongresie 590 dobrych rozmów, dobrych negocjacji gospodarczych. Mam nadzieję, że to wydarzenie, które liczę na to, że przy swojej czwartej edycji wpisuje się już w pewną tradycję polskich wydarzeń o charakterze gospodarczym, że ono będzie się rozwijało. Życzę Państwu wszelkiego powodzenia, udanych spotkań, dobrego czasu spędzonego tutaj w Rzeszowie na Podkarpaciu i powodzenia w przyszłym roku gospodarczym. Wszystkiego dobrego.